Witam, pokażę Wam dzisiaj muzyczne stateczki firmy Boon. Mamy w środku opakowania trzy takie statki, ale które możemy na przykład łączyć ze sobą, jak będą pływać sobie po brzegu wanny. Każdy z nich jest w innym kolorze, ale prawdziwa magia zaczyna się dopiero wtedy, kiedy pływają na powierzchni wody, bo wtedy zaczynają grać. Zobaczcie, jak to wygląda. Wodę. Trzy łódeczki Tomy z Boona. Puszczamy je, pływają sobie, spokojnie dryfują, ale słuchajcie, w środku mają gwizdki, zobaczcie. Różnej wysokości. Jak je wciskamy, to możemy nimi grać, ale możemy też je zaczepić jeden o drugi i cały transport przewieźć po całej wannie, tak aby sobie sprytnie pływały samodzielnie lub razem.